Witam serdecznie w następnym przepisie. Dzisiaj zrobimy śledzie po kaszubsku. Zaczniemy od obierania cebul. Szybki, łatwy przepis. Zajmie naprawdę parę minut. I śledziki na święta będą jak ta lala. Tam gdzieś macie przepis na śledzie w oleju. To więc to będzie drugi przepis na tym kanale ze śledziami. Z śledziami. Dobra, obieramy cebulę na pół i tniemy w piórka. Przenosimy się na kuchnię, patelka. Rozgrzewamy olej. Rozgrzewamy patelkę. Do tego 3 łyżki oleju. Dorzucamy cebulkę. Jeszcze coś ostatnio ta kuchenka słabo, słabo grzeje. Cebulkę trzeba ładnie zeszklić. Dodamy sobie jedną łyżkę cukru, 3 łyżki koncentratu pomidorowego. No, jakby ta łyżka chciała wychodzić, to by było fajnie. 2 łyżki octu. Zamieszamy. Wszystko trzeba ładnie wymieszać. Dobrze, dorzucimy teraz 2 liście laurowe i 2, 3 ziela angielskie. Trochę pieprzu i wszystko mieszamy razem.
Do tego jeszcze garść rodzynek. Taka garstka rodzynek. Może troszkę więcej. Całość mieszamy. Jeszcze raz. Sorry, ale mam pełną buzię rodzynek, więc nie mogłem się powstrzymać. I odstawiamy, włączamy i odstawiamy na bok, żeby nam trochę przestygło. W międzyczasie, gdy nam to stygnie, wysuszymy sobie śledziki i potniemy dzwoneczki. Śledzie były wcześniej namoczone w wodzie przez około 2 godziny, albo i nawet trochę dłużej. Teraz je trzeba wytrzeć dobrze z tej wody. Cyfer, co chciałeś? Nie dostaniesz śledzi. Wycieramy w miarę możliwości, żeby dużo tej wody nam nie zostało. Dobra. Tniemy w dzwoneczki takiej grubości, jakie chcecie. Wiadomo, każdy lubi inaczej. Jedni cienkie, drugie grubsze. To jak tam chcecie sobie tnijcie. Nasz sos już przestygnął. Teraz dorzucimy do niego śledzie. O, jakoś tak. Wszystko razem wymieszamy, żeby nam się to w miarę wszystko jakoś połączyło z grubsza. Można oczywiście przekładać sobie w słoiku trochę sosu, trochę śledzi, trochę sosu, trochę śledzi, ale ja wolę tak. Jest szybciej. Teraz słoiczek i wrzucamy do słoika, tylko może jakąś łyżkę wezmę.
Całość nam się zmieściła. Mamy ich tyle. Tak jak widzieliście, w kilka minut można zrobić śledzie swojskie, nie kupne, tylko po swojemu. Jakiegoś wielkiego wysiłku nie ma. Gdybyśmy się już nie widzieli, to życzę wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, bo nie wiem, czy jeszcze nagram jakiś filmik. I oczywiście subskrybujcie, oglądajcie, lajkujcie i piszcie komentarze. I jeszcze raz wesołych świąt.